Poczta elektroniczna i kalendarz to podstawowe narzędzia wspierające pracę wielu ludzi. Spotyka się z nimi praktycznie każdy, niezależnie od zajmowanego stanowiska. Stanowią również źródło niemałych frustracji. Zalewani setkami i tysiącami wiadomości, ludzie tracą poczucie kontroli nad sytuacją, marnują czas, wracając wiele razy do tego samego zagadnienia. Pojawia się lekki bałagan, niepokój, że umknęło coś ważnego, który przenosi się z pracy na życie prywatne. W jednym z badań poświęconych produktywności pracowników biurowych, jedna trzecia badanych zadeklarowała, że wolałaby raczej umyć toaletę niż posprzątać swoją skrzynkę odbiorczą. Niewielu ludzi wie, że może być lepiej, że istnieją sprawdzone techniki przynoszące mierzalne rezultaty, które pozwalają zapanować nad pocztą i kalendarzem, oszczędzić czas, a także poczuć kontrolę nad sytuacją i odprężenie. Szkoląc pracowników różnych firm, zidentyfikowaliśmy te, które przynosiły największą ulgę i największe oszczędności. Na tej podstawie stworzyliśmy trzygodzinny kurs wideo, tak aby każdy mógł przyswoić te nawyki i techniki w swoim własnym tempie, kiedy ma na to ochotę, a gdy zajdzie taka potrzeba, mógł wrócić do kursu i powtórzyć to, co wymaga powtórki. Wystarczy dowolna przeglądarka i dostęp do internetu. Kurs składa się z czternastu modułów, w których omawiane są zagadnienia teoretyczne, przeplatane praktycznymi przykładami i ćwiczeniami, pokazujące prawdziwą skrzynkę odbiorczą i kalendarz i proces ich porządkowania. Przechodząc przez kurs, przyjrzymy się konfiguracji konta i protokołom dostępu do skrzynki e-mail, jak efektywnie wytwarzać nawyki, nie próbując zmieniać wszystkiego naraz, jak szybko znaleźć dowolnego e-maila, który przychodzi nam do głowy, jak zoptymalizować foldery i ich strukturę, by była maksymalnie pomocna, jak zamienić skrzynkę odbiorczą w przejrzystą listę zadań do zrobienia, ułatwiającą priorytetyzację, jak efektywnie delegować zadania innym i dbać o ich wykonanie, jakie techniki pomogą walczyć z rozproszeniami i jakie są z tego korzyści, jak wysprzątać swój kalendarz i sprawić, by był maksymalnie pomocny, jak sprawić, by porządek zagościł na stałe, a nie był tylko pojedynczym epizodem, przed jakimi wyzwaniami stoją menedżerowie i jak możemy im zaradzić, a także jak wykorzystać poznane techniki w programach Microsoft Outlook, Apple Mail czy Gmail. Paręset osób przeszło przez ten kurs, potwierdzając znaczną oszczędność czasu, zwykle piętnaście do sześćdziesięciu minut dziennie, a także ogromny spokój i poczucie kontroli, które wytwarzają się długofalowo. Wejdź na stronę produktywni kropka p l, zobacz, co o tym kursie mówią ludzie, którzy go ukończyli, a także poznaj odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania. Dzięki integracji z najpopularniejszymi sposobami płatności możesz uzyskać dostęp do kursu w pięć minut. Jeśli szukasz usprawnień i oszczędności czasu, mamy dla Ciebie garść gotowych, sprawdzonych rozwiązań, które możesz poznać jeszcze dzisiaj. Zapraszamy na produktywni kropka p l.